Ile kosztuje w Krakowie postawienie kampera na parkingu dla kamperów? W tej rolce opowiem Wam więcej. Mamy taki nowy projekt w firmie Platinet. Jak zapewne wiecie, wynajmujemy, sprzedajemy kampery, akcesoria kempingowe i jesteśmy w fajnej lokalizacji w Krakowie przy ulicy Tadeusza Śliwiaka czterdzieści osiem, gdzie jest w pobliżu McDonald's, gdzie są sklepy i jest też fajna trasa rowerowa, którą pojedziemy do centrum Krakowa. Czy wiecie, że doba kampera postoju w Krakowie może kosztować tylko sto złotych? Ale jest haczyk. W ogóle nie płacicie nam za parking, tylko kupujecie akcesoria na w w w kropka sklep kropka platinet kropka p l o tej wartości i odbieracie tutaj na miejscu. A do centrum Krakowa jest tylko dziewięć kilometrów. Jest tutaj pełny dostęp do mediów, prądu, wody w cenie. Na naszej stronie internetowej znajdziecie mnóstwo akcesoriów kempingowych, elektroniki użytkowej, a nawet sprzętu takiego jak kampery. I w pobliżu oczywiście mamy stację Orlen, mamy McDonald's, mamy Biedronkę, mamy aptekę, jak i przede wszystkim piekarnię. A jak dopisze pogoda, możecie wynająć od nas skuter elektryczny i jechać do centrum Krakowa. Jak będziecie mieli plan odwiedzić Kraków, zapraszamy do Platinet na parking do kamperów i zobaczycie naszą flotę ponad dwudziestu samochodów i mamy w ofercie mnóstwo akcesoriów. Także zapraszamy Was serdecznie.